Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody. Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. A przy mikrofonach czekają już Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już za chwilę mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Cracovia zmierzy się z Piastem Gliwice.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
W takim oto zestawieniu zagra dzisiaj Cracovia. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację 1-3-4-3.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska, choć wszystko oczywiście zależy od wykonania.
A tak prezentuje się jedenastka Piasta Gliwice. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Piłka wybita spod nóg rywala.
Piast Gliwice buduje akcję ofensywną. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Uwaga, mocny pressing. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? No i po ataku zagrożenie minęło. To musi być bramka! Ależ zmarnowana okazja! W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. Bez problemu tu się urywa. Kibice chcą strzału. Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
No to mamy 1-0. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Ależ teraz będzie okazja! Niestety zaprzepaszczona świetna okazja do strzelenia gola.
Sam na sam z bramkarzem wystarczyło odrobinę pokombinować, zamiast zamykać oczy i uderzać jak najmocniej.
Znakomicie teraz przejmuje piłkę. O, to była świetna okazja, by podwyższyć prowadzenie w tym meczu.
Nie mam pojęcia, jak tego nie wykorzystał. Nadal prowadzą jednym golem. Takie sytuacje mogą się później zemścić.
Jaki obraz gry wyłania się z tej pierwszej połowy? Mnie podoba się postawa gospodarzy. Nie tylko prowadzą, ale też grają swoje.
Piłkarze Pasów mają dzisiaj pomysł na grę, a co ważniejsze, potrafią go ze skutkiem realizować. Chociaż w szatni na pewno warto będzie omówić to i owo, jeśli zależy im na utrzymaniu korzystnego rezultatu do końcowego gwizdka.
I od razu go cisną. Piast oddaje piłkę.
Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Kibice zdecydowanie domagają się strzału, ale był czujny, brawo! W okolice jedenastki teraz rzuca. I gol! Gol! Pasy nie zwalniają! Mają obecnie dwie bramki przewagi.
Raz jeszcze okazja, by przyjrzeć się tej bramce, a wszystko zaczęło się od świetnego dośrodkowania z rzutu rożnego. Miał dużo swobody w polu karnym, opanował piłkę, popatrzył i strzelił. Nie należało go tak zostawiać bez opieki.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Pierwszy gwizdek. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Piast rusza do przodu. Czy będzie zagrożenie? Szansa na kontakt? I gol! Kontaktowa bramka! No teraz nic już nie jest pewne. Mamy teraz wynik 2-1. Założenie kanału wymaga wysokich umiejętności. Popisowa zagrywka. Ale teraz dziura w defensywie. Teraz będzie niebezpiecznie. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Bramka dla Cracovii! Doskonale uderzył!
Wybuch radości wśród kibiców. Pasom na pewno przyda się ta bramka. Obejrzyjmy raz jeszcze, jak padła bramka. Dobry strzał, krótki róg, ale trzeba zapytać, dlaczego bramkarz to puścił. Źle był ustawiony, za daleko od krótkiego słupka. Dobrze wie, że ten gol obciąża jego konto.
Na tablicy wyników 3-1. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Piast Gliwice buduje akcję ofensywną. Bramkarz broni bez żadnych kłopotów.
Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu.
Wyraźna przewaga Cracovii, jeśli chodzi o utrzymanie się przy piłce. Popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
Cóż, nie w murze, spalony.
No niestety to trzeba było zaczekać na powrót. Przecież widać było od razu, że zagra na pozycję spaloną.
Złe podanie. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
Przejęcie piłki, koniec akcji. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Udanie interweniuje bramkarz. Piast Gliwice zdecydował się na podwójną zmianę. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Czujnie teraz wyłapuje dośrodkowanie z rogu. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Będzie strzał, uwaga! Nie tym razem! Świetna interwencja!
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Nie ma zmiłuj. Takich kiksów w wykończeniu popełniać nie można. Zmarnowana okazja z bliska. Nie może tutaj stracić piłki. Sędzia gwizdże.